27 maj, środa, jestem KryptoMarzenie i zapraszam do wiadomości, a dziś w wiadomościach. Na BitBayu dostępne są już wpłaty i wypłaty w funtach brytyjskich, portfel Calibra zmienia nazwę na Novi, w Hiszpanii przybyło przypadków cyberprzestępstw, Bitcoin Future, w najbliższy piątek wygasają kontrakty i opcje warte 33 tysiące bitcoinów. Na koniec szybki rzut okiem na rynek. Zaczynamy. Od 26 maja 2020 na giełdzie BitBay możemy zakupić interesujące nas kryptowaluty za funta brytyjskiego. Dodatkowo giełda nie pobiera żadnych prowizji za wpłatę depozytu w funtach brytyjskich, a jedyne koszty, jakie ponosi inwestor, to koszty związane z transferem gotówki z banku na giełdę według cennika banku, w którym znajduje się konto inwestora. Należy dodać również, że czas oczekiwania na dodanie środków do konta został skrócony do minimum, ponieważ przelewy w funtach brytyjskich będą księgowane przez całą dobę 7 dni w tygodniu. Portfel Calibra zmienia nazwę na Novi. Według oficjalnego komunikatu prasowego portfel Novi zostanie wydany jako samodzielna aplikacja, która będzie zintegrowana z Messengerem i WhatsAppem, czyli z dwoma aplikacjami, które należą do Facebooka, które łącznie posiadają 3 miliardy użytkowników. Należy dodać również, iż wszyscy użytkownicy będą musieli przejść przez proces weryfikacji dokumentów. Niestety nowy portfel nie będzie obsługiwał innych kryptowalut, które nie zostały stworzone przez Facebooka. Hiszpania ostrzega przed cyberprzestępcami. Enrique Figueros z dziennika La Vanguardia zauważył, że liczba przestępstw popełnianych w tradycyjny sposób spadła, natomiast przestępstwa popełniane za pomocą sieci wzrosły. Jak to działa? Na przykład wysyłane były fałszywe SMS-y z prośbą o wysłanie pod fałszywy numer podziękowania dla Hiszpańskiej Służby Zdrowia. Oczywiście po wszystkim okazywało się, że wysłany SMS kosztował dużo więcej niż przewiduje to operator, w którym mamy telefon. Uczmy się na błędach innych. Jeżeli otrzymamy podobny SMS, po prostu na niego nie odpowiadajmy. Bitcoin Futures. W najbliższy piątek wygasają kontrakty i opcje warte 33 tysiące bitcoinów.
Liczba otwartych pozycji na opcjach i kontraktach Bitcoin Futures osiągnęła w ostatnich tygodniach rekordowy poziom. Już w najbliższy piątek, 29 maja, wygaśnie więcej niż 50% aktualnie otwartych pozycji wartych razem 33 tysiące bitcoinów. Jak to się przełoży na cenę bitcoina? Ciężko powiedzieć, natomiast warto to brać pod uwagę przy podejmowaniu decyzji o zakupie lub sprzedaży swoich kryptowalut w najbliższym czasie. A teraz szybko przejdźmy, zobaczmy, co dzieje się na rynku. Market cap dzisiaj to 255 miliardów dolarów. Dominacja bitcoina w stosunku do innych kryptowalut to 65,9%, natomiast cena bitcoina na dzień dzisiejszy to 9167 dolarów. Jeżeli spojrzymy na rynek, to świeci ładnie na zielono. W przedziale siedmiodniowym rynek wygląda troszkę gorzej, ponieważ pierwsze 12 czołowych kryptowalut wciąż na minusie. Bitcoin minus 3,91, Ethereum minus 1,34%, XRP minus 2,19%, Bitcoin Cash minus 2,19%, Bitcoin SV minus 5,8%, LTC minus 1,2%, EOS minus 1,54%, Tezos minus 3,42%, Cardano minus 1,94%, Stellar minus 5%, IOTA minus 1,20%. Kryptowaluty, które nam dały największy zarobek w tym tygodniu, to Theta 36%, VeChain prawie 8%, Zeliga 27,48%. Jeżeli chodzi o analizę techniczną, Bitcoin próbuje po raz trzeci przebić 10 tysięcy, natomiast jeśli mu się to nie uda, punktami wsparcia, na które należy zwrócić uwagę, to 8500 i 8300. Jeżeli spadniemy poniżej 8300, to niestety pójdziemy w kierunku 7000. Jeżeli natomiast uda nam się tym razem przebić 10 tysięcy, to jest duża szansa, że zobaczymy 11, może 12 tysięcy. Na dzisiaj to by było już tyle. Dziękuję, cześć, pa i do usłyszenia. Pozdrawiam, KryptoMarzenie.